Vere rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się, że mogę dla Państwa nagrać odcinek z serii Moim Zdaniem, gdzie recenzuję książki. Ostateczna ocena książki jest zawsze na końcu, tam jest taka krótka animacja, czy też książka mi się podobała, czy nie podobała, czy też mam do niej ambiwalentny stosunek i nie wiem, co do końca sądzić. Zauważcie, że mamy pewne tutaj zmiany techniczne i cały czas trwają pewne eksperymenty nad tym, jak poprawić jakość naszego kanału. Obok mnie dwie lampy i będziemy jeszcze dokładać trzecią, obiektyw, który wpuści więcej światła w nasze nagrania, a także może nowy mikrofon. Jeżeli chcecie Państwo wesprzeć te wszystkie zmiany, jeżeli chcecie, aby Apologeticum T V podniosło swój poziom techniczny, to możecie to zrobić, wpłacając jakieś pieniądze, na przykład na numer konta, na konto, którego numer jest w opisie i w komentarzu przypiętym pod tym i pod wszystkimi innymi nagraniami. Jeżeli też chcecie nas wesprzeć w inny sposób, to możecie to zrobić za pośrednictwem linku afiliacyjnego, który jest w opi-, w opisie i w komentarzu. Z wyszukiwarki, jeżeli wejdziecie na sklep Magna Polonia, to to nie zadziała, musicie wejść przez te linki afiliacyjne i wówczas sklep Magna Polonia część i tak wydanych przez Was pieniędzy zwraca nam i my możemy wówczas też te inwestycje jakoś dofinansować dzięki Państwa wsparciu. Możecie nas wesprzeć bezpośrednio albo pośrednio. Teraz przejdźmy jednak do książki. Będę omawiał dzisiaj książkę Angielscy męczennicy reformacji księdza Jana Badeni, który zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc dla wszystkich rzymskich katolików jest to, że tak powiem, dobra data, data sprzed zmian, sprzed rewolucji w Kościele i myślę, że spokojnie może świadczyć o tym, że jest to rzecz bezpieczna. Tak można twierdzić na podstawie samego autora, ja również tak twierdzę na podstawie treści książki. Pierwsza myśl na temat książki Angielscy męczennicy reformacji. W zasadzie moje pierwsze wrażenie było takie, że jakoś nie zachwyciłem się nad tą książką, nad okładką. Przeszedłem nad nią całkowicie obojętnie. Wydawało mi się, że to może jakiś st-, jakiś, jakaś stara książka, mniej lub bardziej wartościowa, ale w zasadzie na którą nie mam czasu. I to był błąd. Okazało się, że jak do książki zajrzałem, to i ja, i moja żona odnieśliśmy, odnieśliśmy z niej bardzo duży pożytek duchowy. Staraliśmy ją sobie czytać w, też w Wielkim Poście, powiedzmy co wieczór albo co któryś tam wieczór i, i byliśmy naprawdę bardzo poruszeni tymi historiami, które tam są opisane. I e, tak naprawdę można było się tak jakby wniknąć, skupić na tych treściach, które tam są, które to ja czytałem, bądź to ja czytałem, bądź moja żona, że w zasadzie zapomnieliśmy o wszystkim innym i słuchaliśmy sobie tych historii, myśląc o tym, jak, jak naprawdę trudny to był czas, jak wielkich męczenników możemy poznać za pośrednictwem tej książki. I było to też budujące dla nas, jako dla katolików, postawa wytrwałości w wierze pomimo tak wielkiego prześladowania. Można powiedzieć, że w jakiś sposób pokochaliśmy tych świętych. Świętego Edmunda Campiona, którego ja nazywałem przez większość część czytania książki Edmundem Championem, bo mi się podobał jako ten zwycięzca, ten, który zdobył palmę męczeństwa, ale to jest taka mała dygresyjka. Jeżeli chodzi o sam wstęp w książce, to ten wstęp jest autora, nie ma tutaj tekstów pobocznych, więc to jest też bardzo dobra wiadomość, bo z reguły takie stare, dobre książki są opatrywane jakimiś wstępami, bądź epilogami, bądź przedmowami i różnymi innymi tekstami, które psują cały smak książki i tam najczęściej są dodawane rzeczy zbyteczne, rzeczy, które wypaczają pewne wydarzenia, interpretacje pewnych sytuacji, a tutaj na szczęście tego wiele nie ma. To jest tylko posłowie wydawcy i jedyne co to jest to, że wydawca wspomina o beatyfikacjach osiemdziesięciu pięciu kolejnych błogosławionych męczenników za wiarę katolicką w Anglii w latach tysiąc pięćset trzydzieści pięć do tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć dokonanych przez Jana Pawła drugiego. O samych beatyfikacjach, o procesie beatyfikacyjnym, jak został zmieniony przez Jana Pawła drugiego, będę mówił w innym odcinku, więc może wtedy lepiej zrozumiecie moje obawy. Teraz chcę się skupić tylko na y, książce. Wstęp, tak jak mówię, jest praktycznie jeden i to jest tekst, który w niczym w zasadzie nie narusza zasadniczej treści książki i nawet dobrze w nią wprowadza, więc spełnia swoją funkcję. Wykonanie. Jest to książka w miękkiej oprawie, ze skrzydełkami, w folii soft touch. Więc co otrzymuje klient? Klient otrzymuje miękkie, przyjemne wydanie. Wydanie, które, jak to się mówi, chce się kupić. Naprawdę fajnie zrobione. Okładka nie otwiera się na zewnątrz dzięki temu, że ma skrzydełka. Ale, no właśnie, nie wiem, jak będzie się sprawować. Ta wygląda dosyć dobrze po jej przeczytaniu. W zasadzie wygląda jak nowa. Różne mam doświadczenia z folią soft touch. Czasami jest tak, że po jednorazowym przeczytaniu książka nadaje się do śmieci. Bardzo szybko się zużywa i ta, ta, ta faktura taka, która jest na okładce, sprawia, że pozostają tłuste plamy, ślady dotyku rąk, e, jakieś brudy, kurz, wszystko po prostu wżera się w okładkę. E, tutaj na szczęście tego efektu nie widzę, więc może jest to e, troszeczkę trwalsze jakieś zastosowanie tej technologii, bądź e, Nie wiem, może jakaś forma pośrednia, bądź po prostu to, że ja tą książkę odłożyłem na regał i nikt w niej więcej nie majstrował, nie grzebał, więc może to jest też efekt po prostu tego. Format książki, książka jest nieduża, teraz nie jestem w stanie powiedzieć, jaki to jest dokładnie format, ale to jest powiedzmy format, przyjmijmy to umownie, A pięć. Cena około trzydzieści złotych, już teraz też dokładnie Państwu nie powiem. Sam spis treści. W każdym razie książka nie jest droga. Spis treści: wstęp, męczennicy za Henryka ósmego, męczennicy za królowej Elżbiety, życie i praca apostolskie Edmunda Campiona, życie i praca apostolskie Aleksandra Brianta, życie i praca apostolskie Tomasza Cottama, więzienia, więzienie, tortury i wyrok śmierci, śmierć za wiarę, list błogosławionych męczenników angielskich, do, lista błogosławionych męczenników angielskich dokonana przez papieża Leona trzynastego. I posłowie wydawcy, co do którego mam w zasadzie tylko jedno zdanie zastrzeżeń. Co do jednego <laughs> zdania mam zastrzeżenia, raczej chciałem powiedzieć. Tutaj w książce też jest coś takiego, nie jest to wymienione w spisie treści, nie jest, jest, przepraszam. Lista pięćdziesięciu czterech męczenników beatyfikowanych przez papieża Leona trzynastego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. To jest bardzo ciekawa rzecz. Nie, nie ma tego w spisie treści, tak jak myślałem. To jest zaraz po tym liście papieża Leona trzynastego. I to jest taka tabelka, proszę Państwa, która jest przeciekawa. Są wymienione, wymienionych tutaj jest wszystkich tych świętych i wymieniono wszystkich świętych i błogosławionych z konkretnym stanem, jaki, w jakim żyli, czyli na przykład świecki, ksiądz diecezjalny, zakonnik, ojciec zakonny, brat zakonny i tak dalej, mnich. Są różne stany wymienione, rok urodzin, przybliżony bądź dokładny, data śmierci, miejsce śmierci, na przykład Tyburn, Londyn, czy powiedzmy więzienie Newgate w Londynie i tak dalej. Męczeństwo, czyli rodzaj śmierci poniesionej przez danego świętego. Powieszony, wypatroszony, poćwiartowany, ścięty, powieszony i spalony, zginął w więzieniu, ścięta. To jest bardzo dużo zresztą tych, którzy zginęli właśnie w podobny sposób, przez powieszenie, wypatroszenie i poćwiartowanie, a także rok kanonizacji, konkretna data kanonizacji. Tu wszystkich pięćdziesięciu czterech możemy sobie tutaj znaleźć i o nich poczytać i zobaczyć tak naprawdę, jaka była skala tych prześladowań, ale też zobaczyć, przez co po prostu ci święci przeszli, aby zyskać palmę męczeństwa, aby zostać zbawionymi. Książka, tak jak mówię, jest o angielskich męczennikach reformacji, tak jak mówię ja, tak jak mówi tytuł i w zasadzie tutaj nie ma co więcej dodawać. Najlepszy rozdział, w zasadzie całą książkę czyta się bardzo dobrze, jest w podobnym stylu, literacko jest naprawdę dobrze napisana, jest to trochę stary język, ale bardzo dobrze się to czyta. Naprawdę można się zatopić w te treści i zapomnieć o wszystkim innym. Więc książka jest naprawdę świetna i cieszę się, że pan Toboła z wydawnictwa Prohibita zdecydował się na wydanie tej książki. Bardzo mu za to dziękuję. Co dalej?
Cytat krótkiego fragmentu dla Państwa, jakaś próbka. Męczennicy za królowej Elżbiety. Za rządów królowej Marii, a nawet w pierwszych miesiącach własnego panowania, Elżbieta udawała żarliwą katoliczkę. Słuchała mszy świętej, przystępowała nawet do komunii świętej, lecz wnet już okazać się miało, jakie właściwie zamiary podstępna ta kobieta żywiła w swym zepsutym sercu. Mniej więcej w rok po objęciu rządów usunęła królowa wszystkich katolickich biskupów z zajmowanych stolic, stawiając na ich miejsce gotowych na wszystko służalców, którzy nie mając religii w sercu, nie mieli też naturalnie żadnej trudności w złożeniu przysięgi supremacyjnej i uznaniu Elżbiety za swą papieżycę. Jak przedtem Henryka i małoletniego Edwarda uznawali za papieża Kościoła anglikańskiego. Prawodawstwo angielskie pod wpływem Elżbiety stawało się coraz okrutniejsze. Kto wzbraniał się złożyć przepisanej przysięgi supremacyjnej, kto nie uczęszczał do protestanckich zborów, na heretyckie nabożeństwa, tracił majątek skonfiskowany na rzecz skarbu i musiał pędzić życie żebracze, będąc gotów w każdej chwili na uwięzienie i śmierć z ręki kata. Księdza, który odprawiał, odprawiał mszę świętą w posiadłościach angielskich lub choćby tylko przybył do Anglii z zagranicy i każdego, kto księdzu takiemu udzielił schronienia, czekał niechybnie wyrok śmierci. To też krew polała się obficie. Tak obficie, że jak nie o wszystkich męczennikach z pierwszych wieków chrześcijaństwa, tak też nie o wszystkich męczennikach, którzy za rządów Elżbiety prawdziwość i świętość wiary katolickiej krwią swoją przypieczętowali, dokładną mamy wiadomość. To taka próbka literacko naprawdę bardzo dobre i uświadamiające nam skalę po prostu tej rewolucji, tego, tego ludobójstwa w zasadzie dokonanego na angielskich katolikach, ale także i na osobach innych narodowości, które tam przybywały z misją na przykład szerzenia wiary katolickiej. Czy coś mnie zaskoczyło? Tak, zaskoczyło mnie na pewno to, że książka jest tak dobra, że książka jest nad wyraz dobra i można w niej znaleźć tyle budujących treści i może być z powodzeniem lekturą duchową, czy to dla świeckich, czy dla duchownych. Czy to książka, która wnosi coś istotnego do podejmowanego w niej tematu. Kiedyś czytałem taką książkę Historia reformacji w Anglii Williama Cobbita, wydawnictwa Pardwa, i tam było mnóstwo faktów dotyczących rewolucji w Anglii, napisane zresztą przez protestanta, który niestety nie zdążył konwertować na wiarę katolicką, bo postradał rozum, ale pisał z pozycji protestanckich, krytykując protestantyzm w zasadzie tak, jak byłby katolikiem, broniąc wiary katolickiej prześladowanej przez protestantów, przez Anglikanów. I co ciekawe, o tej książce również autor, ksiądz Jan Badeni, tutaj wspomina. Więc jeżeli chodzi o to, czy coś mnie zaskoczyło, to tak, zaskoczyło mnie to, że została wymieniona książka, którą czytałem wcześniej i ta książka wnosi coś nowego, bo rozszerza również ten temat, a zapoznawałem się z nim wcześniej dzięki książce pana Cobbita, więc tutaj Jest to na pewno ważne, istotne rozszerzenie tego zagadnienia, z którym mogłem się zapoznać dzięki tym, między innymi dzięki tym dwóm książkom. Jeżeli miałbym Państwa zachęcić do przeczytania tej książki, do przeczytania angielskich męczenników reformacji, to mogę to na przykład zrobić w taki sposób, że nie będziecie tego żałować, że zobaczycie, z jak wielkimi ludźmi mieli do czynienia prześlado- prześladowcy tychże świętych, z jak heroiczną postawą, tutaj, o jak heroicznej postawie tutaj mówimy. I możecie zobaczyć też skalę okrucieństwa Anglii, która powinna wstydzić się za to, za swoją przeszłość i powinna naprawdę wejść na drogę pokuty i nawrócenia na drogę wiary katolickiej. Anglikanie powinni spojrzeć prawdzie w oczy i zobaczyć, że zniszczyli całe swoje dziedzictwo, zniszczyli swoją historię. O ile w książce Williama Cobbetta czytamy o spustoszeniu i splądrowaniu klasztorów, kościołów i o przestępstwach bardziej tego rodzaju, o tyle tutaj ten obraz się dopełnia. To nie tylko grabież, to ludobójstwo. Z tym Państwa zostawiam. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do przeczytania tej książki, do kupienia jej, może dwóch, trzech egzemplarzy i do przekazania jej swoim znajomym. Bóg zapłać za obejrzenie tego odcinka, a mój ostateczny werdykt na temat tej książki już Państwo pewnie domyślacie się, jaki jest. Z Panem Bogiem.